Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.
piętnaście i pół minuty po godzinie dziewiątej. Mieliśmy Wyspę Miłości, teraz mamy Wyspę Jarkości. Tak sobie tutaj ustaliliśmy z Anetą.
To jest bardzo wysoka jarkość programu.
I w ramach jarkości najbardziej jarki z nas Jarek Adamek pojawił się.
To jest z miłością jeszcze.
Tak.
Dzień dobry, witam. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć to jest nasz numer telefonu i oczywiście do za piętnaście dziesiąta yy, Państwo rządzą tą audycją, czyli Państwo dzwonią i Państwo mówią, a my tutaj słuchamy i jak można, to komentujemy, wyjaśniamy albo staramy się zaradzić Państwa problemom.
I otóż jeden z, mhm.
Na ile potrafimy oczywiście. Mamy telefon, witamy.
jeden z problemów.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Ja chciałbym zapytać o jedną kwestię. Otóż remontowana jest droga numer trzysta pięć, droga wojewódzka w miejscowości Solec, do zakrętu przy miejscowości Mochy do, do kanału Obry.
Mhm. Mhm.
Teraz tak, chciałbym się zapytać, bo ta inwestycja była dosyć hucznie, że tak powiem, zapowiadana. Początek tego remontu, tej drogi, tego odcinka drogi był dosyć intensywny, mocny, ze sprzętem. Dzisiaj, a że jeżdżę tą drogą codziennie w Wolsztyn-Wschowa, dzisiaj przejeżdżałem i tak naprawdę sprzętu tam nie ma. Droga została, że tak powiem, ostatnia prosta w, w kierunku Wolsztyna została podniesiona o ten asfalt, nie wiem czy już końcowy, o tą wysokość, natomiast pas, który prowadzi w stronę Wschowy ze, z Wolsztyna, nadal pozostaje z tymi kolejnami.
Mhm.
Ale teraz tak, tam w ogóle nie widać ludzi, tam coś jest robione, gdzieś tam coś grzebane, takie poszczególne rzeczy. Jeszcze do niedawna były dwie sygnalizacje świetlne oznaczające ruch wahadłowy. W tym momencie nie ma tam już nic. Są delikatnie połatane te dziury, żeby można było chyba ewentualnie przejechać. I tak naprawdę na, na tym odcinku się nic nie dzieje, a powiem szczerze, że jeżdżąc tym, tym, tą drogą przez pięć lat codziennie, ta droga jest po prostu w tak fatalnym stanie. Ja nie będę opisywał, że tak jak przedmówcy wcześniej dzwonili, że ser szwajcarski i tak dalej, i tak dalej. Wystarczy się przejechać i to zobaczyć i poczuć to na własnym samochodzie. Natomiast chciałbym się zapytać, czy coś tam będzie się działo, bo z tego, co ja się dowiedziałem, gdzieś tam wiadomo, drogą, drogami plotkarskimi, że ponoć się finanse skończyły, ponoć remont drogi odłożył się na pół roku, więc jest tylko przygotowana po to, żeby była ewentualnie do przejazdu. Zostały postawione znaki ograniczające prędkość z siedemdziesięciu na pięćdziesiąt do trzydziestu, więc chciałbym się zapytać, co zarządca drogi dalej z tym przewiduje robić, bo powiem szczerze, jeździ się tamtędy po prostu fatalnie.
Mhm.
To jest moje pytanie.
Pytanie, które trzeba będzie skierować do Wielkopolskiego Zarządu Dróg Wojewódzkich, bo to jest droga wojewódzka, czyli do Poznania, do Urzędu Marszałkowskiego.
Tak.
No dobrze, czyli w sensie, jakie są losy tej inwestycji? Czy, czy została zakończona, czy jakaś mała przerwa, czy może...
Dokładnie. Nie wiem, może, no może nie przerwa świąteczna, bo to <laughs> byłoby to y, trochę śmiech na sali, natomiast e, <laughs> tak, właśnie, chyba że te święta mają, nie wiem, pół roku, no to fajne święta.
No, wie pan, to zależy, kto jakie święta obchodzi. No. Dzisiaj jest podobno największe święto Sikhów na świecie, więc może...
E, natomiast była również, wiem, że została zrobiona kanalizacja, w planach też były przebudowa chodnika, również dobudówka ścieżki rowerowej, która generalnie chyba została zakończona, natomiast sama droga po prostu, no, no co będę mówił, no na polskie realia, każdy dobrze z nas wie, bo jeździ po polskich drogach.
Mhm. Okej. Czyli chodzi o ten wielkopolski odcinek drogi wojewódzkiej trzysta pięć, tam w Wolsztyńskiem najogólniej rzecz biorąc.
Dokładnie. Tak, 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 tak.
Okej, no okej. Dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Spróbujemy się wywiedzieć w Poznaniu, jak tam to wygląda, czy również panu kierowcy życzymy miłego jeżdżenia po naszym regionie.
Pozdrawiam.
I co, dzisiaj też mamy Wielki Czwartek, czyli zaczynają się też największe święta chrześcijan powoli.
Tak, zajączka mamy.
Macie? No to chwalę was, ale się nie podzieliliście, więc tacy z was koledzy.
Macie. Dostaniesz po jajku.
Teraz się, o, Aneta się krzywi, bo zeżarła. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć.
To my zajadamy, a ty pogadaj sobie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam panie, panie redaktorze. Przejazd kolejowy na ulicy Święciechowskiej. Od wczoraj znak rogatki uszkodzony, znak stopu. Jak co dziesiąte auto się zatrzyma, to, to jest huk.
Mm.
Także pozdrawiamy panów w białych czapeczkach i niebieskich smokingach.
Ale gdzie przejazd na święcie? Ale... Ach, tu, w Lesznie.
Dziękuję.
Święciechowska, tu koło Akwawitu przejazd. Uszkodzony. To y, ostrzegamy przede wszystkim kierowców, że jest tutaj y, te, ta zmiana i może niech uważają bardzo na tym przejeździe, bo
To jednak dość istotne.
z pociągiem nie ma się szans. Odbieramy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, ktoś jedzie samochodem. Dzień dobry.
A
Halo?
Halo?
No my pana słyszymy.
Dzień dobry. Ja mam takie pytanie. Ja wiem, że ta sprawa wraca jak bumerang. Chodzi o biuro paszportowe w Lesznie. Czy ktoś może po prostu z e, słuchaczy wie, jak to się w tej chwili odbywa na zasadzie tych biletomatów? Czy jeżeli ja, czy jeżeli ja e, potrzebuję cztery numerki, czy ja mogę sobie te cztery numerki w danym dniu odebrać, czy to jest godzinowo tylko wyznaczone, że nie dostanę czterech numerków od razu?
Okej. Mhm. Dobra, wrzucamy to pytanie państwu, jeżeli załatwiacie paszporty teraz w tym czasie, to jak to wygląda, bo wiemy, że tego pierwszego dnia były jakieś ogromne kolejki, natomiast no później słyszałem, że się trochę zluzowało, ale czy...
Bo no więc właśnie, bo tam w tej chwili nikt nie odbiera telefonu, nie można się dowiedzieć, a ja potrzebuję zabrać wolne, żeby z rodziną jechać, bo do dzieci muszą być dorośli obydwoje rodzice.
Mhm.
Chodzi o to, czy ja w danym dniu dostanę cztery numerki, czy ktoś po prostu wie, jak to się w chwili odbywa.
Dobra, to już pytanie zadaliśmy, może nasi słuchacze na nie odpowiedzą, może też coś doradzą. Dziękuję panu bardzo, pozdrawiam szerokiej drogi.
Dziękuję. Do
Swoją drogą przypominam też, że słuchacze radzili jeździć nawet w okolice gdzieś, na przykład do Zielonej Góry, żeby tam podobno to szybciej można załatwić. Nie wiem, czy tak dalej jest, ale zobaczymy. Odbieramy kolejny telefon.
I gorąco witamy na antenie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy.
Proszę pana, mam taką prośbę. Jadąc dzisiaj rano do pracy w kierunku Osterwy, jak się skręca do szpitala, a główna ulica Konstytucji, gdzie idą świat, sygnalizacja świetlna.
Mhm.
I czekając, no jechał przede mną na rowerze starszy pan, który zatrzymał się, bo było czerwone światełko. I niestety ten słup sygnalizacji przechylony prawie że w pół. No może tam do czegoś coś, bo to całe lata, bo próbował tak rękoma. No i jakby tak ktoś coś zrobił i przejdzie na jezdnię, no to może być albo jakieś, wie pan, niebezpieczeństwo, nie?
Czyli wjazd w ulicę Kiepury z Alei Konstytucji, tak?
I, proszę pana, jak się skręca ulica Konstytucji, pierwszy pas świateł, jak się jedzie do szpitala, ale tak, ale światełko jest na Konstytucji przed przejściem, to pierwsze.
Mhm. Czyli ulicą Kiepury. Konstytucji Kiepury.
No, żeby sprawdzić po prostu te światła przy tym pierwszym przejściu, nie?
Przech, przechylony, przechyl, przechylony słup, mówi pani, tak?
Tak, tak, rusza się zupełnie, aby ma się przewrócić.
Dobra, zgłosimy to.
Jest to niebezpieczne trochę, nie?
Dziękuję. Dziękuję pięknie, oczywiście zgłosimy. Jak już jesteśmy przy ulicy Kiepury, to wczoraj mieliśmy telefony w sprawie takiego bardzo złego stanu dojazdu do tych przychodni Wigor i tam, które tam jeszcze są, te, te Medeor, o właśnie. I y, okazuje się, proszę państwa, że to jest miejski teren, ten dojazd, i rozmawiałem już nawet z panem Dominikiem Kaźmierczakiem, kierownikiem Miejskiego Zarządu Dróg, który powiedział, że no owszem, swego czasu były plany, no nic z nich nie wyszło, ale ma być przebudowywana ulica Kiepury, więc pewnie będzie zrobione, ale póki co obiecał, że wyrównają, więc Trzymamy go za słowo i z góry dziękujemy, że to zostanie wyrównane. Artykuł będzie w portalu L K kropka P L. Odbieramy kolejny telefon.
I witamy. Dzień dobry.
Halo?
Halo?
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja w takiej sprawie dwa tygodnie temu telefonowałem do Państwa i prosiłem o informację w sprawie, ilu uchodźców przyjęły leszczyńskie parafie. Do dzisiaj nie mam żadnej informacji. Nie wiem, czy to jest dla Was temat tabu, czy lenistwa wasze, żeby przez dwa tygodnie ustalić.
Znaczy, no my, znaczy, znaczy nie, nie mamy, nie, no mieliśmy informację, że parafia w Gronowie coś takiego przygotowuje.
No ale to mi informacja, że w Gronowie to, to, to nie jest informacja. Ja chciałem wiedzieć dokładnie poszczególne parafie w Lesznie, ile przyjęli uchodźców, bo tam jest dużo domów katechetycznych, pustych, które stoją, mieszkań i o to mi chodziło, a nie, że tam ktoś gdzieś coś powiedział, że może w Gronowie.
No, no z tego co wiemy tylko, no, ale z tego co się dowiedzieliśmy, to o tym Gronowie. Innych informacji nie mieliśmy. Czyli chyba nie.
Ale a w Lesznie?
No chyba nie.
A chyba, że nie. No to, no,
No, a to, ale to jest mus przyjmować, czy nie? Czy dobra wola?
to dobra wola.
Dobra wola.
No tylko o to chodzi, o dobrą wolę.
No.
A szczególnie ze strony Kościoła powinna być dobra wola.
No, mam nadzieję, że, mam nadzieję, że pan też dobrą wolą się wykazał.
Tak, ja się wykazałem, bo i przekazałem pieniądze i, i dla uchodźców.
I przyjął pan uchodźców. Bardzo panu...
Ja nie przyjąłem, bo nie mam warunków.
A, okej. Dobrze.
No dobra, to widocznie to jest dla was temat tabu, tabu, tabu i jeszcze raz tabu.
Dziękujemy bardzo. Miłego dnia. Dlaczego?
Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję. Jest temat tabu. No, my nie zaglądamy ludziom do domów yy, i do firm, kto to robi, bo mówię, musu nie ma. Można. A państwo parafianie się sami mogą proboszczów pytać. Yy, witamy serdecznie.
Mamy kolejny telefon. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzwonię w sprawie stopu na ulicy Święciechowskiej. Od godziny szesnastej wczoraj temat nieaktualny.
Nieaktualny, bo jest zrobione, tak?
Tak, tak to wygląda.
Okej.
Jechałem o dwunastej, stawałem na stopie, wracam z powrotem, widzę wszyscy tak równo jadą. Spojrzałem, bo jechałem z bocznej ulicy, dopiero jak wyjechałem na Święciechowską, widzę, że znaków nie ma.
Mhm. I rogatki działają, tak?
Z tego wniosek, że rogatki działają.
O, fajnie. Bardzo dziękujemy w takim razie za te informacje.
No, dziękuję bardzo, do widzenia.
Pozdrawiamy. Do widzenia. sześćdziesiąt pięć pięć dwa dziewięć pięć pięć dwa dziewięć.
Zapraszamy gorąco pod ten numer.
Zapraszamy serdecznie i mamy kolejny telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry, ja do tego, odnosząc się do tego stopu na Święciechowskiej na rogatkach, a ja jechałem tam po godzinie osiemnastej wczoraj i stop wisiał.
O kurczę, to może jakiś taki stop...
No.
Yy...
Nie wiem, znaczy powiem tak, że panowie jacyś tam przy tych znakach coś grzebali, ale stop wisiał i rogatka uszkodzona też wisiała po godzinie osiemnastej.
Aha. To jeżeli ktoś teraz... Yy, Dziękuję, pozdrawiam.
Dziękuję.
Jeżeli ktoś teraz gdzieś tam na zatorze jeździ, to niech da nam znać, jak wygląda sytuacja na teraz. Czy już się uporano z tą awarią, czy ciągle jeszcze kierowcy muszą uważać na tym przejeździe. Odbieramy kolejny telefon. Halo?
Dzień dobry.
Halo, dzień dobry.
Witamy.
Ja dzwonię odnośnie tego pana, który tam e, tak bardzo chce wiedzieć, ilu uchodźców w tych kościołach jest.
Mhm.
No bo to jest trochę śmiesznie, żeby redaktorzy radia biegali po całym Lesznie i pytali się, ile uchodźców przyjęli. No to niech, jak taka ładna pogoda jest, to niech weźmie rower, się przejedzie i skoro jest ciekawy, to niech się popyta i tyle, tak to jest moje zdanie.
Ja też, okej, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Ja też y, tak informuję, że można sobie to sprawdzić na stronach y, diecezji poznańskiej, bo tam są dane dotyczące całej diecezji y, i no, z takim rozbiciem właśnie na poszczególne miejscowości. Odbieramy kolejny telefon.
Witamy gorąco. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja w sprawie tych nieszczęśliwych rogatek na Święciechowskiej.
Świeża informacja?
Znaki stopu, znaki stopu jeszcze dzisiaj o godzinie dziewiątej rano tam były.
Czyli jednak, szanowni kierowcy, uważajcie tam i rzeczywiście za- zatrzymujcie się.
Nie inaczej. Pozdrawiam.
Dziękuję, pozdrawiam. Proszę Państwa, znak stopu to jest znak, że rzeczywiście trzeba się zatrzymać zawsze. I tu nie ma, że można albo nie można, tylko że zawsze, choćby nawet wiatr tylko hulał po polu. Odbieramy kolejny telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie. Swego czasu dzwoniłam odnośnie przejazdu na tej ścieżce rowerowej i tych gałęzi, które muskały po twarzy. Chciałam bardzo serdecznie podziękować służbom drogowym, które oczyściły teren, bo powiem szczerze, że nie, nie jest to przyjemnością dostać taką gałęzią w trakcie, w czasie jazdy rowerem.
A proszę, a proszę przypomnieć, na której to ścieżce?
Także to była ścieżka tu Aleją Piłsudskiego, z Mickiewicza, jak się jedzie do tego ronda.
A, a, czyli Miejski Zarząd Dróg.
No, oczyszczona super, bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję za interwencję.
Dziękujemy, pozdrawiamy bardzo serdecznie i miłego jeżdżenia pani życzymy bez muskania gałęziami, natomiast kwiaty i motyle oczywiście za zlikwidowanie tamtych niedogodności dla rowerzystów.
Pozdrawiam, pozdrawiam.
Wracamy i zapraszamy pod sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć i już telefon jest. Dzień dobry.
Witamy.
Dzień dobry. Witam Państwa serdecznie. Ja mam taką sugestię, uwagę, bo rozumiem rozgoryczenie, mamy, mamy temat o, o taki bieżący uchodźców z Ukrainy.
Mhm.
Na samym wstępie chciałbym powiedzieć, że nie mam, broń Boże, nic przeciwko nim. Jestem jak najbardziej za tym, żeby im pomagać w taki sposób, jak im pomagamy, jak najbardziej, może nawet więcej. Ale każdy medal ma swoje dwie strony i rozumiem rozgoryczenie osób, Polaków, którzy mieszkają w Polsce i czekają na przykład za mieszkaniami po dziesięć, czasami piętnaście lat i żyją w skrajnych naprawdę warunkach. I cały czas była mowa, że tych mieszkań nie ma, nie ma funduszy na remonty, nie ma funduszy na budowę, musicie ludzie czekać w tych kolejkach.
Mhm.
Ja mam takie pytanie, jakim cudem nagle się zrobiło tyle wolnych mieszkań, tyle funduszy się znalazło na remonty tych mieszkań, które są, ewentualnie na budowę nawet nowych, na taką dużą skalę?
Ale gdzie są, gdzie są, ale, ale gdzie są budowane nowe mieszkania?
No proszę pana, no mówi się, że będą, będą remontowane, powiedzmy, może nie budowane, remontowane.
No a, no ale niech mi, niech mi, niech mi pan pokaże, gdzie się buduje albo remontuje mieszkania y, tylko, znaczy w sensie przeznaczone dla Ukraińców.
Tak? Proszę pana, w gminie Miejska Górka cała kamienica jest. Teraz w Warszawie komornik przejmuje, proszę pana, nie wiem, czy pan słyszał, kamienicę, w kamienicę, kamienicę, kamienicę w, w Miejskiej Górce na przykład wyremontowany jest.
No w Warszawie, okej, dobrze. Jak komentujemy na, na poziomie warszawskim, to...
Z tego co wiem, w Rawiczu również jest remontowane. Wie pan, to nie jest tak, że tylko ludzie prywatni do swoich mieszkań tych ludzi przyjęli.
Mhm. Mhm.
Bo, czy parafie, powiedzmy, które jakimiś obiektami tam yy, miały takie wolne pomieszczenia i tego, bo naprawdę w tej chwili się robi yy, w ten sposób, że te mieszkania się remontuje. W Rawiczu tak samo, yy, na ulicy bodajże Grunwaldzkiej, yy, z tym, że to akurat jest inwestycja prywatna, fakt faktem, którą ja akurat wiem, gdzie, gdzie pan na jakiś okres czasu daje za darmo, później po prostu czynsz będzie z tego brał.
Mhm. Mhm.
Ale miasta remontują y, lokale. I, i takie moje, moja taka sugestia jest, skąd nagle te lokale się wzięło, skoro ich wcześniej nie było?
Pewnie były, ale no.
Skąd nagle się wzięło takie fundusze, bo nie słyszałem, żeby państwo na ten cel przeznaczyło dla gmin na przykład jakieś środki finansowe, żeby one te lokale wyremontowały i przekazały uchodźcom.
No, pewnie rzeczywiście, znaczy, no cóż, pozostaje mieć nadzieję, że jak już się wojna skończy, uchodźcy wrócą do siebie, to będzie mnóstwo pięknych mieszkań.
Proszę pana, tak, tylko wie pan, cały czas pozostaje temat taki, taka uwaga z mojej strony, że w takiej sytuacji, ja rozumiem, że pewne sytuacje ludzi zmuszają do, do powiedzmy działań i, i wcześniej może mi się nie chciało, a teraz no, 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 sytuacja mnie zmusiła i, i może też wstyd mi na przykład przed włodarzem innej gminy, że u mnie na przykład nie mogę przyjąć uchodźców, bo on przyjął i może to ich ludzi mobilizuje.
Mhm. Mhm.
Ale to też świadczy o tym, że w stosunku do tych Polaków, którzy czekali po dziesięć lat czasami za mieszkaniami, po prostu im się nie chciało i, i mieli po prostu tych obywateli naszych w głębokim poważaniu, bo mówię, to nie jest przyjęcie na przykład grupy dziesięć tysięcy osób
Mhm.
w skali kraju, powiedzmy, prawda?
No, znaczy próbuję sobie teraz tak ustalić, dokąd pan zmierza, w sensie...
Znaczy zmierzam do, głównie do tego, że tak naprawdę te lokale wcześniej były, nikomu się ich nie chciało remontować, albo bo się wy, mówiło, że nie ma za co, albo że tych lokali nie ma, a tak naprawdę były, tylko po prostu i te środki też nagle skąd się wzięły, po prostu wychodzi na to, że się nie chciało komuś.
Mhm. Mhm. No ale ja panu, ale ja panu w przypadku... Nie, nie, w przypadku samorządów to ja panu powiem, jak to działa. No to jest kołderka na zasadzie albo robię drogę, albo robię mieszkania.
No proszę pana, no ale to teraz, to niech mi pan powie, yy, to ten Polak, który czeka, ma dwójkę, trójkę dzieci, na, czasami nawet nie ma wody, leci mu na głowę i tak dalej, to co on miał mniejszy problem, niżeli ten Ukrainiec, który przyjeżdża z zachodu w tej chwili?
Mhm. Myślę, że tak.
No wie pan co, no życzę panu powodzenia, bo znam rodzinę, która, pani, która mieszka samotnie, yy, bo mąż jej zmarł, żyje, że tak powiem, z jakiejś, no wiadomo, te pięćset plus na tę trójkę dzieci dostaje, ale mimo to nie, nie siedzi na tyłku, chodzi do pracy, wynajmuje za niemałe pieniądze i czasami jej naprawdę nie starcza do ostatniego, bo ona musi zapłacić czynsz i to czynsz nie, nie, nie mały, bo wynajmuje normalnie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Gmina wiadomo, że tam jest w granicach, nie wiem, z trzystu złotych, czterystu może opłaty by płaciła.
Mhm.
Dla tej kobiety to byłby duży plus. I uważa pan, że ta kobieta, jeśli ona przez ileś lat się tak męczy, to ona ma mniejszy problem niż ten Ukrainiec.
No ale, ale próbujemy... Nie, ale...
Powiem panu tak, ten Ukrainiec, który przyjeżdża, proszę pana, yy, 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 ze swojego kraju, gdzie jest ta wojna, on jest na podobnej zasadzie tak jak ja. Na przykład jak wyjeżdżam na zachód do roboty.
No...
On, ja też czasami zabieram rodzinę, y, zabieram swój dobytek i się przenoszę i po prostu idę do pracy, szukam te mieszkanie, sobie wynajmuję i to jest na podobnej zasadzie. To nie jest tak, że wie pan, y, on tam musi być na miejscu i dla niego to jest tragedia, bo mu za chwilę może cegła na głowę spaść i go zabić.
Znaczy powiem panu, że najczęściej...
Skoro decyduje się na wyjazd do innego kraju, to jest tak jak my wyjeżdżaliśmy za pracą, proszę pana, na podobnej zasadzie.
No, no więc przypom- ja przypominam, że przede wszystkim ten Ukrainiec to on nie wyjeżdża ze swojego kraju, bo nie może, tylko zostaje, bo mężczyzn nie wypuszczają. E, przyjeżdżają w dziewięćdziesięciu paru procentach kobiety i dzieci. Więc to tak nie są do końca... Zresztą ja zresztą nie chcę porównać, twój, czy twój ból jest większy niż mój, czyli czy, czy ktoś ma dużo trudniej czy nie. Ja przypominam, to jest sytuacja póki co przejściowa, związana z wojną, związana z tym, że ludziom lecą rakiety na głowy, że ludzie tracą swoje domy, uciekają kobiety i dzieci przed wojną i nie mają nic poza dwoma walizkami.
To zgadza się.
No więc teraz co, porównujemy czy nie porównujemy?
No proszę pana, możemy się porównać, bo cofnijmy się e, do czasów powojennych w Polsce i się pytam, kto Polakom pomógł.
Ale my nie cofamy się do czasów powojennych, bo, bo możemy...
Wie pan, my nie, Polacy, Polacy przeszli y, o wiele większą traumę niżeli, niżeli powiedzmy w tej chwili Ukraińcy i też nie było psychologów tego wszystkiego, tej nagonki medialnej, że wszystko, ja, żeby mnie pan zrozumiał, nie mam, broń Boże, nic przeciwko nim.
No dobrze, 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 dobrze. No i... No, no tak, pod warunkiem, że będą mieszkać, tak, tylko mają mieszkać w namiotach na polu, a nie w, w naszych mieszkaniach.
Pomagajmy im jak najbardziej, tak jak pomagamy. Proszę pana, nie, ja nie mówię, żeby im nie dawać tych mieszkań. Ja mówię panu to, że po prostu Polak w tym momencie, taka kobieta, która mówię, czeka ileś lat, jest gorzej traktowana niżeli ten uchodźca w tej chwili. O to mi chodzi.
Okej. Dziękuję panu bardzo, miłego dnia życzę.
Proszę bardzo.
Przypominam, a propos cofania się w czasie, dziś obchodzimy tysiąc pięćdziesiątą szóstą rocznicę Chrztu Polski. sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć, jeszcze pięć minut naszej audycji. Witamy serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry.
Znaczy ciężko, dzień dobry, ciężko się słucha dyskusji, gdzie jest monolog jakiś tam i tak dalej. A ja mam tylko tyle ze swojej strony do powiedzenia temu poprzedniemu panu, <clears throat> że Polacy się zaczęli uczyć wykorzystywać e, socjal. Nie wiem, coś nam się należy, coś, coś, na coś czekamy, nam nie dali, innym dali. A z czystej dobroci ludzkiej po prostu ludziom, którzy są w pomocy, nie patrzy się na to, co sobie od, odbieramy od, ze swojego garnka. Dzielimy się tym, co mamy i na ile możemy pomagać. E, I trudno uwierzyć w taki, e, taki tok myślenia, że gdzieś nagle się znalazły jakieś pieniądze na wyremontowanie. Proszę spojrzeć, że Ukraińcy bardzo często własnym sumptem gdzieś tam remontują mieszkania, które dostają i będą zostawiali je w dużo lepszym stanie.
A to już swoją drogą, oczywiście, tak, tak.
Ukraińcy bardzo często nawet w formie od, um, odwdzięczenia się gdzieś tam porządkują parki. To trzeba chcieć tylko widzieć te informacje, a nie tylko patrzeć na to, co nam się zabiera, a nie to, co daje.
Polakom się zabiera, no ja rozumiem.
Nie.
Znaczy ja też znowu wracam, to nie jest tak, że się pieniądze nagle znalazły, bo, bo, bo to jest tak, że no po prostu samorządy prze-, zmieniają priorytety, no tak jak mówiłem, albo droga, albo mieszkania. Dotąd ludzie bardzo chcieli dróg, no to się budowało drogi, teraz jest potrzeba, no to tych dróg się będzie mniej budować po prostu.
Oczywiście, pieniądze są, tylko trzeba po prostu je inaczej przekierować, bo mamy inną potrzebę i to pilną potrzebę w danej chwili.
Czy,
No, chyba wszyscy rozumieją, że ta potrzeba jest ważna.
czy pieniędzy nie ma, ale, ale tak, pieniędzy nie ma, ale z tego co nie ma, no to trochę inaczej się wydaje po prostu. E, dziękuję panu bardzo, miłego dnia życzę.
Dziękuję.
sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięć pięć dwa dziewięć. Okej, odbieramy kolejny telefon.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Ja a propos tego, są ludzie i są ludziska. I tak samo nie mam nic do tych uchodźców z Ukrainy i tak dalej. Ale ludzie też powinni uważać, bo moi, moi znajomi przyjęli matkę, córkę, która miała dziecko i po jak tyle się starali, żeby jej przygotować to przyjęcie i tak dalej, i tak dalej, a oni zamieszkali, okradli i uciekły.
A gdzie to się było? Takim kon...
No to w Lesznie było, nie będę podawała gdzie, bo to się dowiedziałam od znajomej.
Tak.
Ta znajoma traumę przechodzi, bo to było u jej syna i po...
No ale rozumiem, że na policję zostało zgłoszone, tak?
Tak, było zgłoszone wszystko i tak dalej, ale samo to, że w jakiś sposób, no, no są ludzie i ludziska, to się mówi czasami, nie?
Są ludzie i ludziska, to jest prawda i na całym świecie są ludzie, którzy czynią również czasem złe rzeczy i nadużywają.
Tak, tylko po prostu no, trzeba było też trochę uważać, bo naprawdę wiem, że oni wszystko zbierali, tu nam się pytali, czy mamy to, czy mamy tamto, żeby one przyjechały.
Szanowni Państwo, no, czasami się dzieją rzeczy złe i no, państwa to jest też trochę zawsze ludzi, którzy, którzy dają te swoje dobre serce, no to jest ryzyko. No to jest tak jak często, nie wiem, dajemy komuś pomoc, a potem widzimy, że on tę pomoc niekoniecznie dobrze wykorzystuje.
Tak, tak.
No,
No, a po prostu, no tam ktoś był w domu na dole, czy coś takiego, ale myśleli, że oni wychodzą na spacer tak jak zwykle. No i się okazało, że, że wyszły i te takie dosyć cenne rzeczy, laptopy, tam jeszcze jakieś różne sprawy. Wszystko to zabierały i wyszły.
no cóż, no to już mam nadzieję, że policja
No, więc troszeczkę uwagi też tam trzeba.
zawsze trochę uwagi trzeba, oczywiście.
No, dziękuję bardzo.
Trafiamy na różnych ludzi. Dziękuję bardzo. I co? Ostatnie dwie minuty naszej audycji.
I czekamy na ostatni chyba telefon tak naprawdę.
I czekamy na ostatni telefon i witamy i dzień dobry.
Telefon pojawił się. Dzień dobry.
Dzień dobry, wujek, dobra rada, reasumując, <laughs> tutaj zawsze łyżka tego dziegciu z tego w beczce miodu, no wszędzie się zdarzają jakieś wynaturzenia, a trochę na zachodzie byłem i Polak Polakowi jest, wiadomo jaki, nie pomoże, a wręcz zaszkodzi. Ten pan nie miał do końca racji, bo musimy ich przejmować, bo oni nas bronią, ale trzeba zwracać uwagę na pewne rzeczy, a po drugie są zasoby kryzysowe tak zwane, że jedno musi być w rezerwie takiej właśnie na taktycznej, w razie pożaru, czy tego, żeby gdzieś rodziny, ale tam chyba jest na Ukrainie największy pożar, także trzeba wyciągnąć rękę do nich i pomóc, ale zwracać uwagę. Ja mówię, dobrze nieraz w kłaki zajrzeć, bo jak to mówią, strzeżonego Pan Bóg strzeże.
Okej, dziękuję bardzo.
I ja chciałem pozdrowić pani ze szkółki tam leśnej koło Nowego Światu, bo one słuchają tego radia.
Pozdrawiamy. Pozdrawiamy, panie.
Tak, wszystkiego dobrego na święta.
Miłej pracy tam przy tych roślinkach. Wszystkiego dobrego też na święta, chociaż jutro, przypominam jeszcze, oczywiście temat jest przy Wielkim Piątku i przy ostatnim dniu pracy w tygodniu, więc słyszymy się jutro o dziewiątej piętnaście, a za pół godziny kwadrans samorządowy o jedenastej piętnaście pomagamy Ukrainie. Do usłyszenia.
Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń sześćdziesiąt pięć pięćset dwadzieścia dziewięć pięćdziesiąt pięć dwadzieścia dziewięć. Codziennie od poniedziałku do piątku o dziewiątej piętnaście. Temat dla reportera.